Siemanko, moi mili. Znajdujemy się w naszym zamku. Jak widzicie, mamy dosyć inną armię. Ale dlatego, że stałem sobie jeszcze jeden raz, tuż przed tamtą walką, przed oblężeniem i pewnie na początku filmu albo gdzieś teraz będziecie mogli ją zobaczyć.
Zmontuję. No i wygraliśmy. Wygraliśmy z dużo lepszym wojskiem jako wynik walki, więc możemy teraz jakby rozegrać to inaczej. Tak naprawdę straciliśmy tylko około 30 kuszników i trochę chłopków. Tak wygląda nasz stan rekrutacji, tak wygląda nasz stan budynków, więc prawdopodobnie my sobie zbudujemy zaraz <laughs> cytadelę. Czy raczej, tak to się nazywa cytadela? Nie, zamek. Ale to zawsze będę to mylił, ponieważ mam zamienione ikonki w porównaniu do podstawki. Taka ciekawostka. Okej. La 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 la. Gdyby ktoś z was się zastanawiał, jakiego groma noszę czapkę, i znowu sinitar, to dlatego, że trzymać włosy w jakimś zorganizowanym stylu. Nie wiem, zróbmy tak. Okej. O nie! Biedny chłopek.
3 do 13. No, trzeba jak najszybciej masowe blessy tutaj gdzieś jakoś uskutecznić. Dev, dev, dev. Benediction, czyli modlitwa, zaraz, jak to się nazywało? Błogosławieństwo? Nie. Nazywało modlitwa? Być może? Nie pamiętam tak naprawdę. O, ups. I po sprawie. Okej. 1000 złota. Więc mamy aż 9000. Możemy tutaj zbudować zamek. Zbudować trochę kapłanów. Niech będzie 3. Teraz tak, co będziemy budowali w następnej kolejności? Cóż, 2 dni. Nie, nie będziemy mieli. Nie będziemy mieli zdecydowanie w 2 dni. Nie będziemy mieli kamienia. Mamy odkryte, tak, znaczy odwiedzone, tak, odwiedzone. No to może być trudna część jakby gameplayu przed nami. Właśnie nie mamy złota. Nie mamy gdzie go zdobyć. Plus możemy łatwo zostać zaatakowani. Okej, weźmy resztę planów. Po prostu tak. Czy ja chcę to budować? Upgrade na chłopków. To tak naprawdę sprawia tylko to, że nasze staki pojedyncze mają 2 więcej HP chyba. 2 albo 3. Nie pamiętam dokładnie. Ale z tą armią, co mamy, możemy już sobie, jak pokonamy Sinitara, to możemy pojechać na wampirki. Wampirki albo... No chyba wampirki. Ale chyba wiem, którą jednostkę w kolejności teraz powinniśmy ulepszyć. A będzie to kapłan. Będzie to kapłan, ponieważ ulepszony kapłan może rzucić nam blesa. A my na razie go nie mamy. Dokładnie możemy zbudować drugi poziom i nie ma dalej blesa. Ups.
Dobra, nie ma sensu go gonić. Nie dogonimy go i tak. Budując teraz tanie rzeczy, mamy jakby możliwość odkuć się, jeśli chodzi o rekrutację wojsk. Bo na przykład w przyszłym tygodniu już będziemy mieli chyba 11 kawalerzystów do zrekrutowania. Potrzebujemy ponad 11 tysięcy złota na to. Okej, Sinitar ucieka, niech sobie ucieka. Na razie nie mamy potrzeby go gonić. Pogońmy za to te wampirki. O, nawet tutaj się ładnie ustawimy. O tak. Ekstra. W jednym staku. No to będzie slow. Zdecydowanie. 1 do 7. No ten rozrzut obrażeń jest niesamowicie duży. Oraz irytujący. Bo ustawię go tutaj. Benediction. Yep. Chyba chcę mu przywalić. On się wyleczył za jedyne 2 HP. O, bardzo ładny. Przed stun i porobione. Mogliśmy się... Czy mogliśmy się inaczej ustawić? Nie mogliśmy się inaczej. Znaczy mogliśmy się inaczej ustawić. Ale na jedno by wyszło. Damn it. Znowu bez mass blessa. Więc chyba... Znaczy teoretycznie wziąć wszystkie masowe spele ze Magii Światła jest... Nie, to nie jest zły pomysł. Aczkolwiek ja wolę rzucać jakby single target spele na wyższej mocy niż... O, dlatego nam tu wpadł Seledynowy, bo ktoś mu wpadł na plecy. Okej. To wiele wyjaśnia. Też trochę straszne, troszkę.
Dobra, Inkwizytorzy. Inquisitor. Czy my ich chcemy tutaj teraz i dużo pieniędzy na nich wydać? Chyba chcemy. Moc kapłana zwiększa się praktycznie dwukrotnie, jeżeli jeszcze możemy ich rozstawić na dużo staków, żeby bufowały naszych ziomeczków. Nie musimy już tankować chłopami, chociaż możemy, ale kapłani są dosyć wytrzymali jak na piątkę, na piąty tier. Na przykład dżinów biją na głowę. Dżiny są tylko dobre ze względu na ich odporność na magię i koło fortuny. I tak mówię tylko o dżinach wezyrach. Okej, mamy bonus do prędkości ruchu. I teraz tak. Którego chcemy kapłana? Caster, caster. Ten widać ma dużo lepsze umiejętności. Czy dużo lepsze statystyki, 12, 20, 14. Lepsze jak na strzelca. Ma też więcej many, ale nie możemy zobaczyć. Czy możemy zobaczyć, jakie ma? Tak, nie możemy. Nie możemy zobaczyć, jakie ma zaklęcia. Inquisitor ma na pewno haste'a i chyba oczyszczenie. Ten ma Righteous Might, czyli plus do ataku. Więc weźmiemy sobie Inquisitora, bo wydaje mi się, że Inquisitor ma błogosławieństwo, ale nie jestem w 100% pewien. Weźmy sobie tak na razie. Okej. Coś możemy już zwojować tutaj. Więc chodźmy tutaj. To już jest armia, którą można czyścić. Może nawet wywerny poczyścimy. Loc. Tylko muszę się upewnić, że kapłan ten ma błogosławieństwo. 5 morale, wow. To może idźmy tutaj. YOLO! Okej, zróbmy to w ten sposób. O cholera. Ups. Tak, jest Divine. Na 15 tur, nice.
Jednak tak, nie zwiększyło to na maksa. A w tym przypadku lepiej by się sprawdził zdecydowanie 30%. What? Zdecydowanie w tym przypadku lepiej by się sprawdził. I regeneracja na kapłana. Chociaż w sumie to jest tylko na... Nie, na 4 tury. Dobra. Rzucamy na kapłana. Zdecydowanie lepiej by się tutaj sprawdził strzelec wyborowy. Tutaj by miałby absolutną redukcję pancerza. Ej, czymychniemy? Def. Okej. I o ile stracimy wszystkie nasze machiny oblężnicze, to kapłan to zdecydowanie wytankuje. No, niech sobie nawet jeszcze rzuci polską siłę. Poprawmy tutaj tymże błogosławieństwem i pakujemy tutaj damage. Stanąć tutaj teraz, przyjacielu. Okej. O, ups. Jak długo jeszcze mamy? Regenerację jeszcze przez jedną turę. To zwejtujmy, żeby striggerowało częściej. Okej. Może nas już tutaj nie zatruwał, możemy go zdjąć. Okej. Slow. Tutaj. Ładnie, no kapłan tankuje. Bardzo fajna jednostka. Szkoda tylko, że straciliśmy wszystkie te machiny oblężnicze. To jednak jest trochę strata w złocie. No ale nie da się ich nie wystawić. Musiałbym je oddać innemu bohaterowi. No w sumie mogłem. Mogłem oddać. Ale chyba bym stracił w międzyczasie strzały na Łuczniku. I jest peleryna. Peleryna morale plus 2. Mamy teraz morale 6. Bo jak pamiętacie, widzieliśmy to, to dało nam plus 1. Dlatego mieliśmy tutaj 5. Ale możemy spokojnie ładować się tutaj z tą armią. I nawet ustawia się w ten sposób. Okej, okej. No niestety ten pan nam przywali. Nie da straty. Jednostka to nie boli. Okej. O, szkoda. Mhm. Boink. O, to jest... To akurat... To, o, to boli. Mogłem tak zrobić od razu. A, spróbujmy. Jest ładnie. I po sprawie. No... Mało. Jest! Master of Wrath. Woo! Co my to? Mass Haste. Pam, pam, pa, pam. Łam, pam, pa, pam. Purchase War Machines. No, spurchase'ujemy, ale to później. Co teraz chcemy zbudować? Co teraz jest ważne? Chyba... Nie no, mamy ekspercką magię światła, więc przydałoby się poznać więcej zaklęć. Deflect Missile. Okej. To jest dobre zaklęcie, zdecydowanie. Dobre, aczkolwiek sytuacyjne. No bo jeżeli na kogoś rzucimy, to po prostu przeciwnik może strzelić kogoś innego, tak? Dlatego najlepiej, żebyśmy mieli masową wersję. No mamy już bohatera na 11 poziomie. Już nie jest nie w kij pierdział bohater. Mamy obronę na rozważnym poziomie oraz coś tam ataku, coś tam magii, światła. Czyli takie standardowe umiejętności dla rycerza. I tak byśmy go zazwyczaj rozwijali, gdybyśmy nie mieli tutaj dodatkowych dwóch umiejętności. Tutaj pewnie by jeszcze weszła logistyka. Ale tak to możemy wziąć sobie magię mroku i połączyć magię światła i mroku, wziąć logistykę. Jak mamy już dość ten dowodzenie, to można wziąć na przykład szczęście. Ataki obrony też się ładnie łączą. Od biedy można wziąć oświecenie po te dodatkowe statystyki. Ale to już tak niekoniecznie. Oświecenie jest dobre, jak mamy bardzo wcześnie, z tym bonusem do doświadczenia.
Ech, a dobrze, moi Państwo. Chyba zakończymy ten odcinek. Nie wiem, jak długi on będzie, bo jeszcze domontować muszę tą walkę. A mam już złota. O. Ale skoro mam dużo złota, to możemy zrobić po prostu dużo jednostek. Na przykład tych, albo tych, tych też, tych przede wszystkim. 11 gryfów tygodniowo. Uuu. Nice. No ale tym się już będziemy martwić w następnym odcinku. Tutaj sobie zapiszemy quick save'em i widzimy się w następnym. Jeżeli Wam się podobało, klikajcie lajki, subskrypcje, wchodźcie na Facebooka i na streamy. Dziękuję za oglądanie, pa pa, do następnego.